Hejka kochani, odzywam się do Was na chwilę po przerwie. Nie wiem, czy tam będzie widać też w kamerce, bo takie dosyć jasne niebo, a to tak naprawdę jest cały... Chodź Grzesiu, chodź, na chwilę się przywitaj chociaż, bo chciałam parę słów nagrać. U nas jest... A, Grzesiu?
Ja tu z nożem.
<laughs> Nie widać Cię.
<laughs> Obieram ziemniaki.
Grzesiu obiera ziemniaki.
<laughs> Halo.
No. No i chciałam się tylko przywitać tak na parę minut nagrać, bo już dawno nie nagrywałam. Mówię, tak u nas się działo trochę i dobrze, i niedobrze, i wiecie, jakoś tak nie...
Mogę się tylko coś zapytać?
No.
Będziesz ziemniaczki jadła?
Dwa. No tak, wiecie, jakoś nie było tego nastroju do nagrywania. Chciałam pozdrowić serdecznie te osoby, które się tam odezwały do mnie i Sylwia, która wczoraj życzyła miłego wtoreczku. <laughs> Sylwuś, dziękuję również za pamięć. No i tak, no już siadłam sobie tutaj na chwilę na balkonie, wypiłam kawę, a w tej chwili się już burza zerwała. Mój ukochany kubeczek, bolesławiecka ceramika. I słuchajcie, no nie wiem, jaką tam pogodę mieliście, ale u nas było tak strasznie duszno w poprzednie 2 dni. No nie dało się w ogóle oddychać. Wyobraźcie sobie, że ja normalnie chodzę do pracy prawie 3 kilometry rano na nogach i staram się wracać też na pieszo z pracy, tak żeby nabijać trochę kroków, no bo w pracy cały czas siedzę i się źle z tym czuję. I to już tak sobie jakby wpisałam w ten mój kalendarz, program dnia, można powiedzieć, że te spacery mi dobrze robią rano i potem pod wieczór. I słuchajcie, wczoraj, słyszycie te grzmoty? Będę musiała za chwilę stąd uciekać, bo podejrzewam, że mnie też zaleje. No i wczoraj, słuchajcie, wracałam też z pracy i w pewnym momencie zrobiło mi się tak duszno, kompletnie nie miałam czym oddychać, nogi mi się zaczęły trząść i musiałam usiąść na ławce. I mówię do Grzesia, mówię, słuchaj, ja jestem w drodze, ale tutaj ale mi po plecach. Mówię tutaj, mówię, na chwilę odpocznę na ławce, zanim pójdę do domu, bo już nie dam rady. No taka strasznie duchota. Potem w nocy była u nas strasznie, znaczy to wichura, deszcz, burza, wszystko. Po prostu było tak głośno, ale tak grzmiało, tak pioruny trzaskały w nocy, jakby była wojna. Ja się obudziłam i sobie jeszcze wtedy pomyślałam, że jeszcze takiej burzy to ja chyba w życiu nie słyszałam. Strasznie było. Później i cały dzień dzisiaj nic. Upał, znowu gorąco i teraz jakieś 5 minut temu zaczął znowu deszcz padać. No i tak się trochę męczymy w tym mieście. Pewno u Was tak samo jest może. No nie wiem. Że ten deszcz teraz dobrze zrobi. Fajnie, że mi się udało uciec też przed deszczem do domu. Że zdążyłam dotrzeć do domu, bo normalnie mnie ten deszcz łapie <laughs> gdzieś w drodze albo jak z zakupami idę. Kiedyś mi się wózek z zakupami zepsuł. Taki miałam napełniony. <laughs> Jest zakleje mi po plecach. Muszę wam pokazać, jak leje.
Tak tam gościu ucieka. Słyszycie? Słyszycie, co tu się dzieje? O Jezu, muszę uciekać do domu. Zbieram. Tak. Grzesiu, trzeba, pomóż mi poduchy schować. Zobaczcie, jaka już jest podłoga mokra. Ja w skarpetkach. Wow. Wow, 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 wow. Ale grzmi. A ja nie mam, ja lecę w skarpetkach, patrz. O matko, o matko. Ale strach. <laughs> Dobra. Zanoszę to do kuchni i Grzesiu będzie teraz obiad robił. A też mamy sos z wczoraj. Tutaj zrobiłam zakupy takie drobne. Na jutro będziemy mieć fasolkę. Kupiłam też rabarbar, bo będziemy piekli ciasto, takie keto ciasto, niskowęglowodanowe ciasto na weekend, bo redukujemy. Tutaj mam ogórki do pracy, sobie kupiłam. Agresty. Grzesiu, dobre te agresty próbowałaś?
Co?
Próbowałeś te agrestu?
No.
Dobre?
No.
A, jakie miękkie. Patrz. Oj, ja wolę jednak takie ubite.
No.
Czekaj, wyrzucę go. No, porzeczki też trzeba wypróbować. Czy dobre. W tym roku jeszcze nie kupowaliśmy porzeczek. No i tak, i teraz Grzesiu szybko zrobi nam jakieś jedzonko, bo jest za 20... Słyszycie to? Za 27, a my jeszcze obiadu nawet nie jedliśmy. Leżało na ziemi. No. Zamykamy.
Ale nie zamykaj, niech się wietrzy.
Nie, chciałam całe otworzyć? Tak?
No, no, niech się wietrzy, bo ochłodzi się trochę w mieszkaniu przynajmniej.
Dobra. Dobra, to nie wiem, gdzie mam sobie iść z wami pogadać na chwilę. Bo mamy okna wszędzie, <laughs> ciemno, nie? Okna pootwierane w całym mieszkaniu i są przeciągi. Muszę szybko zamykać, ale ciemno. Co, Grzesiu?
W pokoju trzeba zamknąć okno, bo tu tak nasuwa.
A. Zalało już podłogę?
O.
<laughs> Zalało nam w sypialni. Dobra, ja sobie usiądę za chwilę jeszcze do was, chwilkę pogadam sobie. <gasps> Słyszycie to? Jak teraz walnęło, aż podskoczyłam na tym stołku. No i powiem wam tak, ten tydzień bardzo szybko zleciał. Była u mnie siostra, chciałam coś ponagrywać, ale jakoś też ona przyjechała, potrzebowała po prostu spokoju. Ja tym bardziej chodziłam do pracy, chociaż sobie ten tydzień tak zaplanowałam, żeby nie mieć codziennie całego dnia w pracy, tylko tak pół dnia, nie? Tak wiecie, ten...
Nie chciałam jej zostawiać samej w domu, bo już skoro jak już przyjechała do mnie, to chciałam jej trochę czasu poświęcić, ale nie było tak jak w poprzednich latach, że dużo zwiedzałyśmy sobie, chodziliśmy sobie gdzieś tam pod zamek, no bo raz, że było strasznie gorąco, ona też była taka zmęczona tym ciepłem, tylko tak tutaj w pobliżu sobie gdzieś tam spacerowałyśmy, a to poszliśmy sobie na zakupy, a to kupiła sobie jakąś tam sukienkę, ja sobie też kupiłam kilka ciuszków, takie wiecie, no taki bardziej chilloutowy ten tydzień był. I fajnie, fajnie było, bardzo fajnie było. No i pojechała do domu i teraz zostałam sama, a jeszcze mi Agnieszka pomogła przemeblowanie zrobić w lokalu, to Wam muszę pokazać, bo w tej chwili nie mam studia paznokci już z tyłu, w tym osobnym pomieszczeniu, bo tam miałam taki pokoik, jak pamiętacie, tylko całe studio paznokci przeniosłam już do tego pierwszego pomieszczenia, tam gdzie mam sklepik. Będę chciała podnająć to pomieszczenie. Najchętniej bym sobie wzięła jakąś stylistkę, no nie paznokci, tą, no kobietę, która się zajmuje stopami. Ona się nazywa Fußpflegerin. I albo może jakąś kosmetyczkę, no jakoś tak. Fajnie by było z branży beauty, ale jak nie, no to po prostu podnajmę to pomieszczenie, ale może ktoś by chciał jakieś biuro czy coś. Ważne są pieniądze, ważne, żeby ktoś mi się dokładał do czynszu. Ciężkie czasy. Jednak wyobrażałam sobie to troszeczkę inaczej. Znaczy studio paznokci idzie fajnie, jestem bardzo zadowolona, mam bardzo fajne babeczki, ale jeżeli chodzi o ten sklep, to on nie zarabia na tyle, żeby tak jakby przejąć połowę kosztów za utrzymania, to nie. To jest dużo większa część zarabia na paznokciach niestety, ale to tak nie powinno być. No więc muszę się jakoś tam podratować, może uda mi się to podnająć. A poza tym jeszcze tam taka jedna rzecz nam chodzi po głowie i musimy sobie to z Grzesiem przemyśleć. Dało nam coś do myślenia. Tak przedwczoraj coś takiego się znowu nam wydarzyło w naszym życiu i tak nam dało znowu coś do myślenia. I jak to się już tak rzeczywiście postanowimy, że tak będzie, to wtedy Wam opowiem, o co chodziło. Co się jeszcze w tym tygodniu wydarzyło. Dzisiaj był pogrzeb mojej ex-teściowej. Tak jak pamiętacie z filmików, mój ex-mąż zmarł 3 lata temu. Potem w październiku tego poprzedniego roku jego tata, a dzisiaj był pogrzeb właśnie mamy. Że się to wszystko tak nałożyło. Marta jest w tej chwili w Polsce, z Tomasem byli dzisiaj na pogrzebie i będą wracali jutro.
Powiem wam, że tak wymiata ludzi w ostatnim czasie, że coś okropnego. Też takie ciężkie tematy z klientkami mam, gdy przychodzą do mnie, wiecie, co opowiadają mi, co tam właśnie w rodzinie, a o chorobach, bo niestety duża część moich klientek to są takie już starsze panie. I no to wiecie, one już dużo miały takich różnych przeżyć i dużo strat w życiu. No i tak sobie też chcą pogadać. I ja tak to chłonę i chłonę. Czasami jest mi trochę tego za dużo, to mnie czasami te tematy tak ściągają w dół. Wolałabym trochę pożartować, pośmiać się, ale po prostu z niektórymi osobami się nie da. One potrzebują się wygadać, one przychodzą do mnie jak do konfesjonału i staram się to też zrozumieć, no ale nieraz to rzeczywiście mnie to tak trochę ciągnie w dół, potem nie mogę się z tego udźwignąć, no podnieść jakby i sama też tak krążę wokół takich ciężkich tematów. Dlatego może też i te vlogi miałam, już miałam taką fajną, byłam na takiej fajnej fali, żeby sobie nagrywać je już regularnie, już miałam taką fajną siłę i potem te parę tych wydarzeń ostatnich znowu mnie tak ściągnęło w dół. Ale to jest tylko, wiecie, kwestia czasu. Znowu się to wszystko jakoś wyklaruje, poukłada i będzie wszystko okej, nie? Życie, co wam powiedzieć, no życie, tak. No, a jeżeli chodzi, no to jakbyście miały pytania odnośnie Grzesia. A, znowu tych tabletek nie nagram dla tej Krysi, kurczę, ostatnio miałam nagrać, co Grzegorz brał. Ale taka ciekawa, znaczy, poczekajcie, nie tak. Co Grzesiu, a wiesz co, a może przyniesiesz te swoje tabletki i byśmy tutaj nagrali od razu tej Krysi, co ty bierzesz? Słuchajcie, bo sytuacja jest taka, że Grzegorz jest piąty tydzień chory na ten półpasiec. Schudł 9 kilo do tej pory, jest masakra po prostu. I żadne tabletki nie działają. Był u lekarza chyba już ze 3 razy. Najpierw dostał antybiotyk, który brał, no to wziął całą serię, a później dostawał tylko środki przeciwbólowe i za każdym razem inne. Za każdym te nie pomogły, dostawał inne. Potem dostał te takie mocne, już Wam też chyba o tym mówiłam, te opiaty, czy jak to się tam nazywa, też nic nie pomogło. No i w końcu ja w zeszłym tygodniu miałam termin u lekarza z moimi tam wynikami krwi. Poszłam sobie z nim podyskutować na ten temat i przy okazji poprosiłam, żeby dał Grzesiowi skierowanie do neurologa, tak? Bo też mi jedna z klientek właśnie moich poradziła, że trzeba by to sprawdzić, bo ta choroba jest bardzo poważna i można sobie uszkodzić narządy wewnętrzne, można mieć wirusa mózgu dostać i różne takie no ciężkie, ciężkie tematy. <laughs> Jak poczytałam o tym, to się przeraziłam. No i on poszedł do tego i aha, no i ten lekarz, w końcu ten lekarz stwierdził, nie, nie, że to nie trzeba, to nic nie da, bo to trzeba przejść, to może trwać i parę miesięcy. Ale i tak się uparłam, żeby to skierowanie dał, więc Grzegorz poszedł w tym tygodniu do tego.
No i faktycznie dobra, ona może nic takiego szczególnego nam nie powiedziała, trzeba to przetrwać, ale ciekawostką było to, że okazało się, że jeden z tych leków, które Grzegorz brał, w ogóle półpasiec się leczy jakby taką terapią przeciwbólową. Bierze się któryś tam lek, zaczyna się od jednej tabletki 2 razy dziennie. Za kilka dni, jak to nie działa, to się dawkę zwiększa i potem 2 tabletki 2 razy dziennie, aż do 5 tabletek.
Zwiększa.
Trzeba sobie znaleźć, trzeba wyczuć ten moment, kiedy jest wystarczająca ilość tych tabletek, że nie boli, tak?
W którym momencie nie boli. Że nie boli.
I wtedy jest dopiero terapia 3-miesięczna. Tą ilość tych tabletek się zażywa przez 3 miesiące. I codziennie, tak, tak.
Codziennie. No.
No i tego się dowiedział właśnie u tej pani neurolog i gdybym się wtedy nie uparła, to byśmy nawet o tym nie wiedzieli.
No i to są
I tak, i to są te tabletki, które właśnie ma zażywać całą tą serię, te przeciwbólowe.
te przeciwbólowe to są.
Też jest w aptece dawka o wysokości 100, czyli tak jakby brał 4 tabletki na, tak.
4 takie na raz, no.
Ale Grzegorz na razie jest na etapie 3 tabletek 2 razy dziennie, ale widać, że mu nie pomaga, więc prawdopodobnie jutro będzie zwiększał do 4 tabletek, albo kupimy te mocniejsze, nie? No,
No, a to są tabletki, które jak się zachoruje na ten półpasiec, to w ciągu jak najszybszym czasie powinno się zażywać właśnie te tabletki, bo to są wiralne tabletki.
tak.
No i Wiroper.
Viropel 1000 miligramów. Ale ty, Grzesiu, miałeś jeszcze więcej, ty miałeś całe okno różnych tabletek.
No, nie, to były wszystkie różne przeciwbólowe, a teraz pozostałem na tych, bo to były po prostu, ja miałem wszystkie możliwe przeciwbólowe tabletki.
Aha. Mhm. Grzesiu, masz brodę ci tylko widać.
No.
Mówisz...
Miałem wszystkie możliwe tabletki przeciwbólowe.
Tak, jakie były tutaj w aptece, to Grzegorz szedł i...
No. Od jakichś paramancetolów do meksalenów, po prostu miałem chyba z 10 różnych.
No, mówię wam, cały parapet różnych tabletek.
No. No. Nie, nie, bo ja wiesz, wyrzuciłem pudełka i są tylko te złotka, a te złotka no nie widać, co tam pisze, no.
Wszystko próbował. Aha.
W każdym razie, no wszystko, co było możliwe i doszliśmy do tych tabletek.
Aha. No, no. Tak.
No.
A te, które... A to co to było? Jeszcze raz. To są te, co teraz bierzesz, czy te...
Tak.
A no właśnie, a te, które musi właśnie tą terapię zrobić taką przeciwbólową, to się nazywa pregabalin Genericon, coś takiego, no.
Geny.
Także to są te, które właśnie musi tą terapię przeciwbólową sobie zrobić. Właśnie bo to chodzi o to, żeby jakby ta informacja doszła do mózgu, że nie boli i ma nie boleć, <laughs> najprościej mówiąc, że mózg potrzebuje przez dłuższy czas takiego samego stanu, jakby żeby mu się to zapamiętało, coś takiego.
Mhm. Mhm. Tak jest, tak jest, no, no. Tak mi wytłumaczyła przynajmniej ta neurolog, nie?
Tata neurolog, nie?
No, bo ja myślałem, że będzie tak, że po prostu jak biorę tabletkę, a dzisiaj mnie nie boli, no to dzisiaj nie biorę. A ona mówi, że nie, że to muszę brać, bo to ma sobie mózg no, zapisać, zapamiętać sobie, że jest ten stan i taki ma zostać.
Ciągłość byś. Zapamiętać, no, no.
I wtedy schodzę wtedy.
No. I potem redukować te tabletki, no.
No.
Ale mówiła, że to będzie 3 miesiące trwało. To Grzegorz już mógł kilka tygodni temu to zacząć, gdyby nie ten lekarz, nie?
No. A ja myślałem, bo już nieraz tak było, a no dzisiaj nie wezmę, spróbuję wytrzymać bez tabletek.
Bo on chciał, tak, on chciał ograniczyć te tabletki przeciwbólowe, bo wiecie, to na żołądek szkodzi i te, nie, ale, czy na, no, ale, no, no i widzicie, no tak, tak, tak to wygląda, jeżeli chodzi o zdrowie, nie?
No, no, czy tam na wątrobę, czy tam na coś, no.
No. Dalej jesteśmy na etapie redukcji cukru. Jedynie co to Grzegorz teraz znalazł przepis na weekend, zrobił ciasto. Mam tutaj wydrukowane, ale to mam po niemiecku, a to jest po niemiecku, tak. To było low carb ciasto z nie brzoskwiniami, Marilyn, znowu zapomniałam, patrzcie, morele, morele. Bez cukru i bez glutenu. Takie ciasto, powiem Wam, że jest bardzo fajne, bardzo dobre jest to ciasto. Jak będziemy następnym razem piekli, bo ja na tej bazie, na tym cieście będę robiła różne kombinacje z innymi owocami, z dodatkami kokosu jeszcze, być może jakiegoś orzecha tam wrzucę. Także będę robiła jeszcze jakieś inne wersje, bo nam chodziło o sam smak tego ciasta. To pierwsze, które Wam pokazywaliśmy, no wiecie, to było nasze pierwsze ciasto i myśleliśmy, że one wszystkie muszą tak smakować. <laughs> Ale się okazuje, że to ciasto, które teraz zrobiliśmy, jest bardziej zbliżone do normalnego ciasta, więc tam to raczej mamy zamrożone to pierwsze ciasto, ale to chyba nie przejdzie. Jak już Grzegorz tego spróbował, no to już będziemy piekli właśnie takie ciasta. No i cukru w ogóle nie używamy. Kupiłam ten ksylitol, jak już jest do czegoś tam konieczne, no to używamy tego ksylitolu. I no i tak o. Tak to u nas, Grzesiu, nie?
No.
A my teraz oglądamy na Netflixie Miłość jest ślepa. Z jakiego to kraju oglądamy?
W Brazylii.
Z Brazylii. <laughs> To są gorąco krwiste kobiety i faceci. To jest taka różnica, wiecie co, jak się ogląda na przykład Brazylię, a jak wcześniej oglądaliśmy Szwecję, a jeszcze inaczej jak były inne kraje, już teraz nie pamiętam, bo tak, co się pokaże, to oglądamy, nie? Ale to jest takie ciekawe, bo mentalność jest tak różnorodna. Jedni są Szwecja, to są bardziej tacy zdystansowani jakby, tak bardziej na chłodno wszystko biorą. Brazylia to, albo jak było tam, bo była też, nie wiem, to była RPA?
Czy chyba tak była któraś część, to po prostu tak samo na żywioł, od razu. Nie ma to tamto, wiecie co, pierwsza noc, mieszkają razem od razu do łóżka, do widzenia. A ci ze Szwecji to nie, to tak, wiecie, wszystko tak na chłodno, zimno. Fajnie się to ogląda. Fajnie, jest to bardzo ciekawe. Nie wiem, czy nasze polskie, chyba jeszcze nie było wersji Miłość jest ślepa. Nie przypomina mi się. Wiem, że było coś o tych kłamstwach. Jak to było? Coś tam było z kłamstwami. To oglądałam, to są chyba nawet dwa sezony chyba tego. To było też takie dosyć fajne. Dobra, kochani, idę, bo 13 minut. No dobra, nie jest to może za długi filmik, ale przynajmniej się tutaj odezwaliśmy na chwilkę. Nie przygotowywałam w ogóle się do tego filmu, co Wam chcę powiedzieć, tylko zaczęło padać, a ja pyk, kamerę włączyłam i dobra, coś tam nagrywam. Nawet nie wiedziałam, co Wam będę chciała powiedzieć i na pewno jak wyłączę ten filmik, to mi się przypomni, Jezu, przecież mogłam to i to i to i to powiedzieć. Ale chciałam Wam parę rzeczy znowu pokazać, które kupiłam. Oczywiście na Amazonie też nie jestem przygotowana, <laughs> ale pokażę Wam, bo kupiłam fajne takie wiatraczki, które można ze sobą zabrać, jak się jest w drodze gdzieś. No i parę innych rzeczy jeszcze. Dobra, to się żegnam, kochani. Widzimy się w następnym filmiku. Słyszycie dalej te grzmoty? A ja idę, bo muszę surówkę jakąś zrobić, bo nie chcę z wszystkim Krzysia zostawiać. A już jest za 5, za 7, 19. Także zaraz wrzucę ten filmik i do zobaczenia w następnym. Pa, dajcie łapeczkę w górę, proszę, dajcie łapeczkę w górę i może jakiś komentarz, że jesteście. Nie zapomnijcie o łapeczce. A jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że sprawdzajcie sobie subskrypcje i sprawdzajcie sobie dzwoneczki, bo ja na przykład mam też kanały, które ostatnio się zdziwiłam, dlaczego, no bo ja oglądam nieraz koreańskie tam jakieś i już któryś kanał na przykład, gdzie mi wywaliło subskrypcję, a ja miałam na milion procent miałam, bo ja tą babeczkę oglądam wszystkie filmy i na przykład wywala mi te subskrypcje. Nie wiem jak z innymi kanałami, bo ostatnio miałam mniej czasu na oglądanie nawet moich koleżanek YouTube'owych, ale muszę to skontrolować. Być może właśnie mi się nie wyświetlały ich filmiki, może dlatego właśnie, bo wywaliło subskrypcję, nie? Albo dzwoneczki też, no. Dobra, kochani, to do zobaczenia i miłego wieczoru. Pa!